To jeszcze raz lista startowa biegu na właśnie dystansie 4 razy 100 metrów. Tytułu jeszcze raz przypomnę broni MKL Toruń. Na torze dziewiątym CWKS Resovia Rzeszów z Igorem Kulińskim na pierwszej zmianie, a potem tercet Tabaka, Hene i Walczak biec będą.
Na torze ósmym WKS Wawel Kraków w składzie Kacper Adamski, Jan Łakomy, Maksymilian Zapała i Maciej Wąsowicz.
Łysko, Jamuła, Porchotor, Robaczewski, czwórka Zawiszy Bydgoszcz, która na torze siódmym.
Stal Ostrów Wielkopolski ostatecznie jest i jest na torze szóstym w składzie Bartłomiej Łuczak, Nikodem Zimniak, Aleksander Wojtasik oraz Piotr Rak.
Tor piąty z MOS-u CSiR Dąbrowa Górnicza. Zawodnicy Patryk Zasadni, Kacper Latosik i Jakub oraz Sebastian Liburowie.
Tor czwarty zajmuje UKS WIS Skierniewice, Jan Krupa na pierwszej zmianie, później Filip Nowicki, Ignacy Andrzejczak i Bartosz Żaszkiewicz.
Kucharski, Talarek, Grabowski, Cieszewski, czwórka obrońców tytułu z MKL-u Toruń. Tor trzeci dla tej ekipy.
I na torze drugim AZS AWF Warszawa w składzie Rafał Krupa, widoczny na naszych ekranach. Dalej Michał Jaskółka, Stefan Bieniecki oraz Krzysztof Grochowski.
Ostatnia konkurencja drugiego dnia Mistrzostw Polski Juniorów Młodszych na Narodowym Stadionie Lekkoatletycznym w Chorzowie. Szybkie bieganie, duża dynamika tej rywalizacji, no i gra wa-bank przy przekazywaniu pałeczki. Tor dziewiąty Resovia, tor ósmy Wawel Kraków, tor siódmy Zawisza, tor szósty Stal Ostrów, tor piąty MOS CSiR Dąbrowa Górnicza, tor czwarty WIS Skierniewice, tor trzeci MKL Toruń. Widzimy tutaj Antoniego Kucharskiego, no i na torze drugim AZS AWF Warszawa. Rozpoczęła się rywalizacja w biegu rozstawnym 4 razy 100 metrów mężczyzn. Bardzo mocno ruszył ze Stali Ostrów Wielkopolski Bartłomiej Łuczak. On za chwilę przekaże pałeczkę Nikodemowi Zimniakowi. Zimniak dogania już Piotra Jamułę z Zawiszy i z Wawelu Kraków Jana Łakomego. W tym momencie Stal Ostrów wydaje się być pierwsza, chociaż tutaj depcze im po piętach zespół Resovii Rzeszów. W tym momencie na trzeciej zmianie Damian Hene w tej drużynie przekaże pałeczkę Grzegorzowi Walczakowi, a w drużynie z Ostrowa już rusza Piotr Rak. Rak tutaj musiał zatrzymać się, żeby złapać pałeczkę. Ta pałeczka ostatecznie zgubiona i korzystają z tego rywale. Tor numer 5 to zespół MOS-u CSiR Dąbrowa Górnicza, Patryk Zasadnik, Kacper Latosik, Jakub i Sebastian Liburowie. To oni w tym biegu z czasem 41,78 okazują się być najlepsi i jeśli to jest wynik, który zostanie potwierdzony, no niestety nie, 42 sekundy po korekcie równo, bo jeśli ten wcześniejszy rezultat okazałby się prawidłowy, to byłby to klubowy rekord Polski, jeśli chodzi o rywalizację na tym dystansie. Dąbrowa Górnicza na miejscu pierwszym, na drugim zespół bydgoskiego Zawiszy w składzie Łysko, Jamuła, Korportori, Robaczewski, na trzecim miejscu Wis Skierniewice. Ależ pech Stali Ostrów Wielkopolski, no nic w zasadzie nie miało prawa się stać, a jednak się stało. Podkreślaliśmy o tych zmianach poszczególnych, jak istotne jest to przekazywanie pałeczki, no i faktycznie zgubiło to. Nomen omen. Stal Ostrów Wielkopolski na ostatniej zmianie. Najpierw musiał Rak, który szybko ruszył stosunkowo. Jeszcze Wojtasik nie wyciągnął ręki, żeby mu podać pałeczkę. Najpierw Rak musiał przyhamować, żeby strefę zmian nie przekroczyć, a potem były kłopoty, żeby on wyciągnął rękę i złapał pałeczkę podawaną mu przez Aleksandra Wojtasika. Skorzystali z tego panowie Liburowie. Najpierw Jakub świetnie po łuku, a potem Sebastian, który genialnym finiszem dysponuje, doprowadził zespół MOS-u CSiR Dąbrowa Górnicza do zwycięstwa w tej rywalizacji. Sebastian Libura, który do indywidualnego złota na 100 metrów dokłada też złoto razem z kolegami w sztafecie.
Pechowe te sztafety Stali Ostrów Wielkopolski, bo panie zajęły czwarte miejsce i tam też te zmiany nie były najlepsze. Przekazanie pałeczki nie wychodziło najlepiej i tutaj w tym ostatnim dzisiejszym biegu, ostatnim akcencie drugiego dnia rywalizacji na Stadionie Śląskim, na ostatniej zmianie zgubiona pałeczka, wytracony rytm przez ostatniego na zmianie Raka, któremu pałeczkę przekazywał Wojtasik. Ostatecznie drużyna z Ostrowa nie ukończyła, co właśnie widzimy tutaj, tego biegu sztafetowego. Wykorzystali to zawodnicy z Dąbrowy Górniczej, którzy razem z Zawiszą Bydgoszcz i Wisem Skierniewice sięgnęli po medale.
Pamiątkowe zdjęcie. Tutaj też bydgoski Zawisza, Wiktor Łysko, Piotr Jamuła, Derik Porchotor, Nikodem Robaczewski z czasem 42,44 na miejscu drugim. Trzecia pozycja dla Wisu Skierniewice 42,90. Jan Krupa, Filip Nowicki, Ignacy Andrzejczak i Bartosz Rzeczkiewicz. To jest ten kwartet, który stanie na najniższym stopniu podium.